Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w nowym roku. Z racji tego, że mamy nowy rok, chciałbym Wam pokazać, jak wygląda moja hodowla początkiem roku, no i jak ona się prezentuje pod względem ilości króliczków, no i jakie dokładnie króliczki w tej hodowli na początku roku się znajdują. Zaczniemy sobie opowieści od samczyków, ponieważ ich jest najmniej. Dokładnie mamy trzy samczyki w hodowli, w tym dwa znajdują się w stadzie głównym. Ja właśnie zmierzam do pierwszego z nich. No i jest nasz pierwszy samczyk, to jest nasz Brysiu. Brysiu jest już z nami od dosyć dawna, piękny, rasowy wiedeńczyk niebieski. Brysiu jest tutaj z nami już od ponad na pewno roku, jak nie półtorej. Został zakupiony na rynku w Wadowicach, ale powiem szczerze, że jest to, jeśli chodzi o charakter, super króliczek. Jest bardzo taki pokojowy, no taki radosny i co ważne, jak mu się nasypie cały paśnik takiego zboża, to on sobie tam pomalutku wyjada, więc on nie ma jakiejś ten, tendencji, nie ma do tycia. No i generalnie tyle, co on tu już dzieci spłodził w tej hodowli, to no, że tak powiem, szapoba. Wiek szacuję jego na około trzy lata, niespełna trzy lata będzie miał. Już tak szczerze powiedziawszy, miał być w zeszłym roku do wymianki, ale powiem szczerze, że no tak, żem się do tego króliczka przywiązał, że no nie mam serca po prostu się go pozbyć. Drugi samczyk znajduje się w klatkach zielonych. Ma on tutaj do dyspozycji taką klatkę, która obecnie ma około metr sześćdziesiąt na szerokość. No jest to dosyć duży samczyk, samczyk burgundzki, waga około sześciu kilogramów. Kiedyś sobie tam ważyliśmy tego przystojniaka. No Brysiu się jeszcze nie doczekał dzieci w naszej hodowli. Była do niego dopuszczana jedna dziewczyna, ale niestety nie odchowała, ale o tym później. O Brysiu co mogę powiedzieć? Brysiu ma około niespełna trzy, dwa lata, niespełna dwa lata. O, ja jego kupiłem kilka miesięcy temu, jak miał równo półtora miesiąca. No Brysiu jest z nami kilka miesięcy, ale też mogę o nim powiedzieć, że jest to bardzo spokojny y, króliczek, bardzo fajny w odchowie. Jedynie co, no to on jak i ta samica burgundzka, no to nie powiem, bo to jest normalnie zżeracz jedzenia, naprawdę te króliczki no charakteryzują się szybkim przyrostem, ale no jeść też potrzebują, także to nie jest bryszard, który potrzebuje jeden paśnik na dwa dni, a ten no to normalnie ma tu dwa paśniki z lewej i z prawej na siano. No i nieraz potrafi nawet za dobę to wszystko wyjeść. No ale jest przede wszystkim zdrowy, fajny, przyjazny. Dzieci ma, tylko nie w mojej hodowli, bo jeździłem z nim już po niektórych znajomych. No także dzieci ma, tylko już poza tą hodowlą.
No i trzeci samczyk, ale on nie jest w stadzie głównym. To jest taki, słuchajcie, samczyk, który jest po Karolinie. Karolina miała ich dziesięć. No i ten był dziesiąty, najmniejszy. Szczerze, no nie miałem co z nim zrobić, bo mówię, taki malutki samczyk, no nie opłacało mi się go sprzedawać. No i tak u mnie został. On nie jest jakiś wymagający, bardzo fajny królik. Ale co z nim będzie, no to nie wiem. W każdym bądź razie jest to trzeci, trzeci samczyk w mojej hodowli. Tylko tak zaznaczam, że to nie jest samczyk ze stada głównego. Oczywiście gdzieś to dał tą, gdzieś to tam wrzucił tą, tylko mnie ugryź, to zobaczysz. <laughs> Pójdziesz na rosół. No i jeśli chodzi o samczyki, no to wszystko. Trzech chłopaków mamy, w tym dwóch ze stada głównego. Także zabieram się teraz za prezentację dziewczyn. Pierwszą dziewczynkę, którą chciałem Wam pokazać, jest to nasza Fiona. Fiona, czyli belgijski olbrzym. No, waga nie jest jakaś taka powalająca, ma około siedem, może trochę ponad siedem kilo wagi. Bardzo fajna dziewczyna, kupiłem ją w Wieprzu. Ona będzie miała niespełna trzy lata. Też bardzo fajny z charakteru króliczek. Naprawdę bardzo przyjazny, że tak powiem, wymagający pod tym względem, żeby potrzebuje trochę, że tak powiem, czułości od <laughs> człowieka, bo lubi być głaskana. No taki jest trochę misiek, no ale jak widać jest dosyć konkretny ten misiek. Odchowała już trochę młodzieńców. Ona była zwykle dopuszczana raz do roku. No nie zawsze udawało jej się odchować, miała różne problemy. Przy, tak dla przypomnienia, w zeszłym roku bodajże w październiku wykociła dwa maluchy, nie odchowała. No i w grudniu urodziły się kolejne, przy czym no, muszę jej pomagać w odchowie i dokarmiać młodzież. Ona z nami zostanie do jesieni, nie będę jej wymieniał, ponieważ no, dam jej jeszcze szansę. A tu jest ta młodzież, która się ostała. Mamy czterech bombli, także mamy cztery malutkie jeszcze króliczki o nieznanej płci. No i jedyne zagrożenie to jest ten maluszek. On jest taki najbardziej lichy. Drugi był podobny, bo było ich pięć. Drugi był podobny, taki lichutki jak ten, no i niestety się nie odchował. Zostały cztery, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i wszystkie wyrosną na duże króliczki. Nie mamuśka? A tyś to jest w ogóle piękna. Taki mój. A pod Fioną, słuchajcie, nasza piękna Bella niebieska, czyli trzecia samica ze stada głównego. Bella była już dopuszczana w zeszłym roku, ale fajne takie kluseczki urodziła, ale normalnie wszystkie porozrzucała już pierwszego dnia po gnieździe. No i wszystkie straciła. Na wiosnę będzie, że tak powiem, kolejna próba jej dopuszczenia. Może odchowa, jak będą trochę lepsze warunki. No zobaczymy. Bella jest córką Fiony, czyli tej dużej naszej samicy belgijskiej, oraz jest córką tego naszego niebieskiego wiedeńczyka. Więc jedyną opcją dopuszczenia jest, no to jest ten burgund rudy.
I ona tak na oko waży piątkę, nie pamiętam dokładnie, ale będziemy sobie ją ważyć na pewno w, na wiosnę, jak będziemy odrobaczać przed zakotami. No ona już ma spokojnie ponad rok, bo ona już będzie miała no rok i trzy miesiące, tak? Rok i dwa, rok i trzy miesiące. No i zobaczymy, jak to będzie. Czas najwyższy już na dopuszczanie. Wracamy do zielonych klatek. Tutaj mamy kolejną samicę. Tutaj nie tak dawno przerabiałem jej. Włączymy lampę. Nie tak dawno przerabiałem te klatki znowu, ale to będzie w następnym odcinku. Po prostu jest to samica po Karolince, bardzo ładna, niebieska, bardzo podobna do tego brata, którego wcześniej Wam tam pokazywałem, takiego niebieskiego. To jest właśnie brat naszej Karolinki. Karolinka ma imię po mamie. Mamy już z nami nie ma, a Karolinka z nami jest. Była próba dopuszczenia jej w zeszłym roku, bodajże w październiku albo w listopadzie dwukrotnie, ale za żadnym razem nie chciała, że tak powiem, dać się pokryć, ale bardzo piękny króliczek, duży jak widać. No, jest solidny materiał, a ale jak pójdzie z wykotami, z odchowem, no to już samo życie pokaże. Ona była dopuszczana do, do tego rudego burgunda, ponieważ ten niebieski wiedeńczyk to jest jej dziadek, także tutaj nie będziemy się bawić w jakieś takie dziwne rzeczy. No i do, zostanie jeszcze na próbę na wiosnę dopuszczona, mam nadzieję, że da się pokryć, a potem co będzie, no to zobaczymy. Także druga samica w naszym głównym stadzie. Nie, do, nie ważyłem jej jeszcze, ale no jak będziemy sobie na wiosnę odrobaczać, no to na pewno dziewczynkę sobie jeszcze zważymy, ale wygląda mi na takie solidne pięć kilo, tak na oko, może niespełna. Także mamy pokazane już trzy samczyki, w tym dwa w stadzie głównym oraz trzy dziewczyny, no i wszystkie trzy w stadzie głównym. W sumie nie mam żadnych dziewczyn, które idą na sprzedaż czy tam do likwidacji, także wszystkie dziewczyny w dzisiejszym odcinku są w stadzie głównym. A ja zmierzam do tych dużych klatek, do tej skrzyni mojej. No i na początku nasza piękna ruda Jola. Niestety Jola po trzech dniach odchowu maluchów wszystkie porozrzucała. Nie wiem, co się dokładnie stało. Jedynie było to, że to było zaraz przed świętami, jak przyszły takie mega mocne wiatry w nocy. No i rano jak przyszedłem, wszystkie króliczki były porozrzucane, pozakopywane. No i nasza ruda Jola to jest kolejna dziewczyna ze stada głównego. Rasa to oczywiście burgund. Jedynym tutaj samcem, do którego była dopuszczana, to jest Donald, ale do Wiedeńczyka też można dopuścić, bo tutaj nie ma żadnego pokrewieństwa z samcami. No z charakteru jest trochę dzika, trochę taka bojąca się, ja ją tu i tak już troszeczkę, że tak powiem, oswoiłem, już da się dotknąć, bo na początku to była taka mega dzika. Oczywiście jak się wykociła i miała te młode, to już w ogóle tylko rękę się na klatce położyło, no to już próbowała gdzieś tam atakować. No i podczas ostatniego ważenia kilka miesięcy temu, no to ważyła koło piątki bodajże, także bardzo fajna dziewczyna. To też jeśli chodzi o jedzenie, no to wcina, ona ma tu dwa paśniki, bo w tych klatkach wykotnikowych Są dwa paśniki, podobnie jak tutaj. No i tak się właśnie prezentuje czwarta dziewczyna ze stada głównego w mojej hodowli. No zobaczymy na wiosnę. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, nie, Jola? No i piąta dziewczyna, ostatnia. Czekaj, tak dobrze mówię. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Piąta dziewczyna w stadzie głównym, Balbinka. No Balbinka jest najstarszą stażem, jeśli chodzi o moją hodowlę. Jest z nami od początku. Ona jest już, ona już ma ponad trzy lata. Dokładnie trzy lata i dwa miesiące. Powiem szczerze, że lepszego królika w swojej hodowli nie miałem. Obecnie odchowuję raz, dwa, trzy, cztery króliki. No Balbinka była zawsze rok do roku dwa razy dopuszczana, w sensie dwa razy w ciągu roku. Nigdy nie miała problemów z odchowem, żadnych kompletnie problemów, zawsze wykarmiła, zawsze się ładnie zaopiekowała, czy to było lato, czy, czy tak teraz zima, ładnie te maluchy rosną. Dziewczyna na medal, na pewno sobie po tej dziewczynie zostawimy jakąś samiczkę, jedną albo dwie, no bo już nasza Balbinka, no to już trochę lat ma, ale myślę, że na jesień jeszcze spokojnie sobie ją raz dopuścimy, albo na wiosnę już, no zobaczymy jak, jak po prostu jej będzie stan wyglądać, ale jeśli <laughs> zregeneruje się do wiosny, no to, no to jeszcze te maluszki na pewno będą. No i tak się prezentuje, słuchajcie, piąta dziewczyna w naszej hodowli, piąta samica w stadzie głównym oraz te piękne, malutkie szkraby, jeszcze płci nie znam. Za niedługo będziemy sobie sprawdzać, co to ta nasza Balbinka y, urodziła. No mam nadzieję, że <laughs> jakby były cztery samiczki, to by było super, ale z doświadczenia w mojej hodowli to zazwyczaj wygląda tak, że jest pół na pół, czyli jest połowa samczyków, połowa dziewczyn. No zobaczymy, jak to będzie się prezentować teraz. A ty co tam podjadasz? No i podsumowując, w mojej hodowli obecnie znajduje się szesnaście królików, łącznie z tymi maluchami wszystkimi. W tych szesnastu króliczkach mamy trzy samce, w tym znowu dwa w stadzie głównym. Kolejne króliki to jest pięć samiczek, wszystkie są w stadzie głównym, wszystkie z nami zostają na najbliższy sezon. Raczej nie mam w planach nic zmieniać, chociaż życie różnie to pokazuje. A pozostałe króliczki no to są, czyli tam bodajże osiem króliczków to jest, są te maluchy, część jest od Balbiny, część od Fiony. No zobaczymy, czy się odchowają, już można powiedzieć, te najgorsze momenty przeżyły, te mrozy i tak dalej. Więc ja jestem osobiście dobrej myśli, ale jak to wyjdzie, no to zobaczymy. No i to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Oczywiście zapraszam do kolejnych, na kolejne odcinki. No i też dziękuję wszystkim za te łapki w górę oraz za wsparcie kanału na suppi. Trzymajcie się, na razie. No i oczywiście zapomniałem jeszcze wspomnieć o moim strażniku prerii, tak? Tu jest strażnik, który pilnuje tutaj na co dzień króliczków, tak? Tobie też bardzo, Tolka, dziękuję, żeś wszystkie upilnowała, żadnego lisa nie wpuściłaś, także super, bandziochu ty gruby.